Witajcie, moi kochani, w analizie 203 rozdziału mangi Chainsaw Man. I znowu słyszymy się po 2 tygodniach, no chyba że oglądaliście mój materiał z największych tajemnic Chainsaw Mana albo z metafor Refantazjo, który ostatnio wrzuciłem. I zanim zaczniemy omówienie, mam dla was małą historię z pająkiem, więc dość upierdliwa i trochę obrzydliwa sprawa. Ale czy jest ona bardziej obrzydliwa niż to, co wyczynia Fakesaw Man w najnowszym rozdziale Chainsaw Mana, który postanowił wykorzystać swoich sługusów, czyli tych ludzi, którzy zamieniali się w Fakesaw Manów, i za pomocą ich ciał regenerować swoje kończyny, aby wykorzystywać je później do walki z Denjim? Bo jak pamiętamy, zamienił się w takiego ala Chainsaw Manowego Hulka. Próbował grać na emocjach Denjiego, że to są ludzie i on teraz będzie niszczył swoje dłonie przy okazji tych ludzi, którzy będą krzyczeć i wołać o pomoc, bo tak oto dosłownie i w przenośni najnowszy rozdział nazywa się Ludzką Tarczą. Tak więc podczas tego pojedynku z Denjim, kiedy to Denji przekonał się, że Fakesaw Man nie żartuje, on naprawdę zamierza krzywdzić tych ludzi w imię sprawiedliwości, bo przecież on nie może się mylić. Twierdzi, że ma jakąś odgórną misję, jakiś wewnętrzny głos, który pozwala mu czynić te niemoralne i złe rzeczy, ponieważ w dłuższej perspektywie one i tak wyjdą na dobre, więc według niego jest to sprawiedliwe i moralne, okej? I w dalszym ciągu zaczyna napierać ciosami w Denjiego, uderza w budynek, Denji robi unik. Jednocześnie osoba, którą uderzył w beton, zaczyna krzyczeć Bła! Kolejna pięść z ludźmi rozbija się o mur. Łysy gostek krzyczy: zaczekaj, to boli, to boli, bła. Denji mówi to swoje cholera! I Fakesaw Man robi taką mega potężną pozę, jakby dosłownie był jakimś napastnikiem rugby ważącym 300 kg po kilku napojach energetycznych, kiedy to w najważniejszym meczu w swojej karierze dostał czerwoną kartkę i nie ma nic do stracenia, jest totalnie zbulwersowany, zamierza wpierdolić się w tą osobę, która stoi naprzeciwko niego. Ludzie na jego ciele zaczynają krzyczeć: Chainsaw Manie, wyciągnij mnie stąd! To boli, wszystko mnie boli. Jakaś laska zaczyna narzekać na to, że w jej uchu jest ziemia. To faktycznie musi być bardzo frustrujące, to prawie tak jakby coś ją swędziało i ona sama nie mogłaby się w żaden sposób podrapać i to mogłoby, nie wiem, doprowadzić ją do utraty swoich wszystkich zmysłów. Po prostu przez to swędzenie mogłaby oszaleć. Jedna osoba próbuje zwracać się do Denjiego, że hej, Chainsaw Manie, jeśli unikasz jego ciosów, ludzie w pobliżu jego pięści odczuwają piekielny ból. I Denji bez żadnych wyrzutów sumienia, on to przerabiał już wiele razy, dla niego to nie pierwszyzna, w końcu Arku ze świętym Mikołajem bez żadnych skrupułów walczyli z tymi wszystkimi lalkami. I okej, wtedy sytuacja wyglądała trochę inaczej, bo było mu powiedziane, że w momencie, kiedy oni zamienili się w lalki, to już przestali być ludzie, Teraz mamy do czynienia z prawdziwymi ludźmi, ale still, jak mówiłem, Denji przerabiał już wielokrotnie ten dylemat wagonika, tylko teraz jest na troszkę wyższym poziomie. Więc Denji odpysknął temu ziomeczkowi: czego ode mnie oczekujesz? Mam ci przynieść poduszkę? Ale tamten nagle mówi: o, już rozumiem, co trzeba zrobić. Celuj w jego serce. W ten sposób być może tylko on zginie, a my przeżyjemy. W ogóle bardzo zabawne jest to, że Fakesaw Man tak po prostu przysłuchuje się tej całej konwersacji i nie napiera dalej. Chyba mocno się tym zainteresował, albo może trochę zmęczył. Denji porównuje to do gry wideo i pyta, czy jeśli nie pokonamy bossa, to jego minionki przypadkiem też nie znikną. I ja bym tutaj odpowiedział, to zależy. Zazwyczaj teoretycznie tak powinno być, ale nie zawsze są walki z bossami, gdzie trzeba było pokonać te minionki. No ale zazwyczaj można by powiedzieć, że Denji myśli w dobrym kierunku. Zwłaszcza, że ci ludzie jako minionki stali się dosłownie częścią ciała Fake Soulmana, więc nie wiadomo, do jakiego stopnia to połączenie mogłoby być odwracalne w tym konkretnym momencie. Ktoś się tam bardzo oburzy, mówi, że co proszę, przecież my nie jesteśmy minionkami. I Denji, jak zauważył, że to kobieta się oburzyła, no to oczywiście musi tutaj przyrycerzyć. Mówi, że panienko, nie to miałem na myśli. I w sumie de facto ona przyczepiła się konkretnie do tego słowa, ale pominęła totalnie clue jego wypowiedzi, no bo oczywiście miał dobre intencje. I w tym momencie przerwa Fake Soulmana się skończyła, wyskoczył do góry i walnął z całej siły w podłoże. Tego Denji znowu uniknął i znowu naraził w ten sposób te wszystkie osoby na doznanie obrażeń. Dziwię się, że one w ogóle jeszcze jakkolwiek żyją, chyba że są teraz w takim stanie, że automatycznie będą się regenerować, więc odczuwają po prostu wieczny ból. Gdy nagle Denjiemu udało się wbiec na tą gigantyczną rękę Fake Soulmana i trochę po niej przebiec, widząc, że on również ma rozrusznik na klatce piersiowej, więc Denji poszedł za radą tamtego jegomościa, który nakazał mu celować w jego serducho, które może być jego słabym punktem i w sumie serce Denjiego, czyli Pochita w jego wnętrzu, też teoretycznie jest jego słabym punktem. Gdyby pozbawić Denjiego Pochity, czyli własnego serca, no to wielokrotnie w historii mieliśmy pokazane, że jest jakaś możliwość, że udałoby się zabić Denjiego, okej? To właśnie Pochita sprawia, że on sam jest nieśmiertelny. Denji krzyczy, że twoje serce jest odsłonięte i ścierają się ze sobą. W takiej bardzo kinowej pozie Fujimoto wielokrotnie robił właśnie coś takiego, że jedna postać staje naprzeciwko drugiej, jakby robili jakiegoś face to face'a, więc być może jest to jakaś oznaka, że ten konkretny pojedynek zbliża się już do finiszu. Ale okazuje się, że w jego sercu, a raczej tam, gdzie powinien mieć serce, pojawia się głowa jeszcze jakiegoś kolesia, który mówi, że hej, ja tutaj jestem. I to aktywowało jakąś empatię, albo być może chwilową pauzę spowodowaną jakimiś wyrzutami sumienia u Denjiego, bo zawahał się I w ten sposób Fujimoto serwuje podwójną rozkładówkę, w której to Fakesaw Man nadziewa Denjiego na swoją pięść i ten po prostu odlatuje w budynek, rozwala go, przebija się przez ścianę, ląduje w jego wnętrzu i w tym momencie, jak gdyby nigdy nic, do pomieszczenia, które znajduje się na jakimś trzecim albo czwartym piętrze, wskakuje sobie Yoru. Więc nie wiedziałem, że Yoru potrafi tak wysoko skakać, albo być może wiedziałem, ale o tym zapomniałem. I mówi do Denjiego, że nie wygrasz z nimi, jeśli będzie ci ich żal. Próbuje nim dość mocno manipulować i przypomina mi to scenę, w której to manipulowała Asą, aby zabiła Yuko na samym początku tego partu, kiedy Yuko była poturbowana przez tego nietoperzowego demona, miała przebity piszczel na wylot i później miała gips na nodze. I Yoru właśnie wtedy usiłowała przekonać Asę, że właśnie to jest dobry moment, aby zamienić ją w broń. Więc Yoru tak naprawdę, mimo tego, że w tej historii była przez długi, długi czas odsunięta w taką bardziej neutralną, taką trochę komediową formę, ostatecznie kreuje się tutaj na największe zagrożenie w tej mandze. Denji mówi, że ale przecież jeśli ich zabiję, to będzie mniej osób, które mnie lubią. I mówi, że nie podoba mu się to, tak? I tutaj Yoru wypowiada bardzo ciekawą sentencję, mianowicie nawet jeśli ich uratujesz, to oni wkrótce cię zapomną. I kontynuuje. Podam przykład. Asa też była popularna i też została zapomniana w mgnieniu oka. I to jest mega, mega rel. Czy wy pamiętacie, kiedy był ark z kościołem Chainsaw Mana? Asa była na plakatach, dosłownie wisiały wszędzie, rozwieszone po całym mieście. Nawet jakieś tam osoby z bezpieczeństwa publicznego dokładnie kojarzyły, że ta Asa Mitaka to gwiazda tej całej organizacji. Miała swoich przeciwników, ale również zwolenników. I co? Minęło trochę czasu, wydarzyły się nowe rzeczy i wszystko zostało zapomniane. I to jest piękne, że w Chainsaw Manie Fujimoto na różnych poziomach przedstawia cały koncept zapomnienia. Przecież cała moc Chainsaw Mana się na tym opiera. Więc jest bardzo możliwe, że ta metaforyczna piła mechaniczna, która służyła w przeszłości do czegoś innego niż teraz, czyli do ścinania drzew, może być jeszcze bardziej metaforyczna niż wcześniej wszyscy sądziliśmy. Mianowicie nawet hipotetycznie zakładając, że służyła do dokonywania jakiejś formy aborcji, albo jeśli ludzie w świecie Chainsaw Mana żyli o wiele, wiele dłużej i mogli zamieniać się w te drzewa, a potem, nie wiem, byli ścinani tą piłą mechaniczną, wszyscy zapominali o tych ludziach, mimo że mogli żyć setki lat, być jakimiś mega, mega mędrcami, twórcami jakichś religii i innych kultów. Tak jak, nie wiem, Tengen w Jujutsu Kaisen, to ostatecznie wszystko popadło w niepamięć, Tak jak diabeł starzenia się, który został połknięty przez Octopus Devila, pomyślał, że znajduje się w żołądku Chainsaw Mana i że właśnie tak wygląda ta cała niepamięć. Również Yoru bardzo za złe ma to, że wszyscy o niej zapomnieli i to jest jej troszeczkę taka vendetta na Pochicie, którą chce tutaj w tej serii dokonać, poza tym, żeby udowodnić, że to ona jest silniejsza, no to wyraziła tam swój lęk przed tym, aby nie zostać zapomnianym. I czy w ten sposób Fujimoto próbuje nam i usiłuje nam powiedzieć, że to właśnie lęk przed zapomnieniem jest tak naprawdę czymś takim bardzo fundamentalnym dla ludzkiej natury, że wszyscy chcemy się w jakiś sposób odznaczyć i zostać zapamiętani, czy to dla swoich bliskich, czy to jakąś formą sztuki, którą ktoś tam tworzy. Jest to bardzo intrygująca sprawa. I tak jak mówiłem, ta piła mechaniczna jest tutaj bardzo metaforyczna pod tym kątem, że wielokrotnie mieliśmy udowodnione w tej serii, że moc danego demona nie musi iść w parze z tym, jak on sam wygląda, tylko jest to o wiele bardziej subtelne, okej? Więc Yoru, patrząc się na Denjiego i wypowiadając to z takim kamiennym spojrzeniem, takim wręcz obłędem w oczach, próbuje być może zagrać na tym marzeniu Denjiego, aby być popularnym wśród kobiet i tak dalej. I pyta go, czy chcesz, abym ci pomogła. Więc kolejny raz zachodzi tutaj relacja uzależnienia od siebie jakiejś osoby, w tym przypadku Denjiego. I co się w ogóle dzieje z Asią? Czy Asia jeszcze tam jest? Halo, puk, puk, Asia, czy ty tam jesteś? Jest to coraz bardziej groteskowe, że Asa, tak jak gdyby nigdy nic, zostaje zapomniana w tej historii nie tylko przez postacie, włącznie z Denjim, który nie zadaje o nią pytań, no bo w sumie sytuacja tego nie wymaga i większym problemem jest aktualnie Fakesaw Man, ale wiecie, o co mi chodzi. Chodzi o tą możliwość zastąpienia jej. Czy Denji tak naprawdę przywiązał się do Asy, czy była tylko jego plastrem na te rany i samotność, z którą musiał zmagać się na co dzień, nawet po tej utracie Nayuty? Czy Denji tak naprawdę czuł coś do Asy, czy on lubił ją jako osobę, czy może po prostu ona w jakiś sposób zakleiła tą pustkę, a jeśli było to samo zaklejenie pustki, to czy Yoru przypadkiem nie może zrobić tego samego, albo być może jeszcze bardziej dobry dla Denjiego sposób, bo jak wszyscy wiemy, Denji ma ten swój ala syndrom sztokholmski, on lubi, kiedy kobieta trochę go wykorzystuje. Jest to taka prawdziwa, toksyczna relacja, która w obrębie tych dwóch osób działa. Nie nazwałbym tego romantyzacją tego, nazwałbym to po prostu jakąś sytuacją, jakimś kontekstem, w którym te osoby się odnajdują. I oczywiście my jako świadomi czytelnicy jesteśmy w stanie uzmysłowić sobie, że hej, autor nie próbuje tutaj niczego promować, tylko Skupia się na eksplorowaniu i poszukiwaniu jakichś różnych opcji, tak? Wszyscy zapewne to kumamy. I tą miłą pogawędkę przerywa wielki huk, gdyż oto ten wielki budynek został wyrwany w połowie przez moc diabła upadku, który unosi się nad ziemią, bo jak pamiętamy, używała swojej mocy. I razem z Fami, razem z Fakesaw Manem, wszyscy są pionkami diabła śmierci. Oni muszą wrzucić tą ludzkość w tak zwaną otchłań terroru, czymkolwiek by ona nie była. Zaczyna mówić: ludzie, bójcie się i zostańcie głównymi składnikami. I hej, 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 czy ona w ten sposób sugeruje, że próbuje zrobić jakieś danie z ludzkości? Mianowicie w momencie, kiedy ci ludzie, których obierze na cel swoją mocą, zaczną się mega bać, no to według tego, co się dowiedzieliśmy w arku z Falling Devilem, powinni zacząć spadać do góry, w najgorszym wypadku trafić do tych otchłani piekielnych, w których to będą pożerani przez tamtejszych mieszkańców. I kto wie, może to danie, które z nich złoży, w jakiś sposób pokryje się właśnie z planem Diabła Śmierci. A ta cała otchłań to jest otchłań jakiegoś wielkiego kotła, więc zamiast talerza Falling Devil mogłaby mieć jakiś taki wielki kocioł, w którym będą lądowali ludzie. Może to doprowadzi do jakiegoś rezultatu. Mam nadzieję, że Fujimoto nas tutaj bardzo mocno zaskoczy. I ten cały uniesiony budynek kieruje się w kierunku ludzi na ulicy, którzy czekają na rozstrzygnięcie swojego własnego losu, a pośród nich stoi Fami, która wydaje się jeszcze bardziej przerażona niż ci wszyscy ludzie razem wzięci. Ale ona nie jest taka niewinna. Pamiętajmy, że ona z zimną krwią chwyciła ostatnio jakiś kamulec, walnęła jedną, drugą osobę, jakiegoś kidosa pośród tych ludzi, więc ja tutaj nie współczuję Fami, okej? I na tym momencie chapter się urywa, ale chciałem odpowiedzieć jeszcze na parę pytań, które zadaliście mi pod odcinkiem z największych tajemnic Chainsaw Mana, ponieważ było to tylko kilka pytań i mogę na luzie na nie tutaj odpowiedzieć. Adam zapytał na przykład, jaki pakt miała Kobeni, ponieważ Kobeni na tej imprezce zapoznawczej w takim barze orientalnym jeszcze w pierwszym parcie, jak się przedstawiała, to pytali jej, z jakim demonem zawarła kontrakt. Kobeni powiedziała, że to tajemnica. Na tej podstawie zrodziło się wiele teorii, że być może ma jakiś kontrakt z diabłem śmierci, albo z kocim demonem, przez co ma 9 żyć, albo z jakimś demonem szczęścia, przez co zawsze unika jakiegoś niebezpieczeństwa. Ale co jeśli tak po prostu Kobeni kłamała? Co jeśli Kobeni nie miała żadnego paktu z demonem? I tłumaczyłem to sobie w ten sposób, że Kobeni powiedziała, że jest to tajemnica, bo nie chciała wyjść na osobę, która w ogóle nie ma żadnego kontraktu. I to łączy się z pytaniem użytkownika Berry Blackhand, który pytał, gdzie tak naprawdę po pierwszym parcie uciekła Kobeni. I te dwa pytania bardzo się łączą, ponieważ Kobeni, ona od zawsze próbowała uniknąć normalnego życia, tej całej normalności, do której na przykład zmierzał Denji. I ta cała postać Kobeni została pięknie zawiązana w tej ostatniej rozmowie, jaką miał Denji z Kobeni, bodajże ostatnim tomie, jak byli sobie w tej dziurze razem z Kishibe, gdzie wprost przyznała Denjiemu, że ona zazdrości mu jego sytuacji, bo ona też chciałaby być nieśmiertelna i tak dalej. I Denji wtedy sobie uświadomił, że częścią normalności jest to, aby odczuwać jakieś tam cierpienie i to dało mu taką eurekę, więc Kobeni od zawsze próbowała uniknąć tego właśnie zwykłego życia, chodzenia do pracy, odczuwania cierpienia. Więc myślę, że jeśli w Chainsaw Manie istniałby internet, to Kobeni mogłaby otworzyć jakiegoś OnlyFansa, nie mam pojęcia. Było jeszcze pytanie, kto zbierał oczy Jakuzy, które Makima wykorzystywała, żeby szantażować tamtejszych szefów mafii. No i oczywiście odpowiedź jest bardzo prosta. Zrobiła to najpewniej Makima albo jacyś jej poplecznicy, z którymi zawarła kontrakt albo ich szantażowała. Tak mi się po prostu wydaje. Czy Denji może odpalić sekretną szóstą piłę? I zakładam, że jest to pytanie z podtekstem i uważam, że jak najbardziej Denji może w tamtej części ciała, o której myślicie, odpalić piłę mechaniczną. Ile lat ma Nayuta i czy Nayuta jest magusem? Moim zdaniem wiek Nayuty ciężko jest policzyć, no ale zakładamy, że jak respi się demon kontroli, to nie liczymy jego lat tak samo jak lat zwykłego człowieka, więc jest to na pewno bardzo ciężkie do zmierzenia. A czy jest magusem? No z tego co wiemy, magus to jest po prostu ktoś, kogo pośmiertne ciało zostało przejęte przez jakiegoś demona, więc Nayuta raczej nie jest magusem, ponieważ było powiedziane, że po prostu Kishibe ją gdzieś tam dostał w Chinach. Z tego względu myślę, że tak wygląda demon kontroli, dlatego że na przykład Makima, z racji, że jest bardzo atrakcyjna, to jej wygląd jest niesamowicie szczególny, ponieważ za pomocą ciała, atrakcyjnego ciała, w tym przypadku kobiecego, mogła jeszcze precyzyjniej kontrolować samą swoją aparycją, na przykład mężczyzn, którym się podobało, a większość jej podwładnych to byli raczej mężczyźni. Kim tak naprawdę jest Pochita? No to myślę, że jeszcze bardziej posunąłem tą teorię w tym odcinku wcześniej, ale oczywiście tego na pewno nie wiemy. Może się okazać, że wszystko to, co ja powiedziałem, zostanie tylko i wyłącznie teorią, bo Fujimoto ma jeszcze inną wizję na to wszystko. I ostatnie pytanie, jak Makima widzi ludzkość? Ponieważ było tam zasugerowane, że Makima ma bardzo dobry węch, więc wyczuwa ludzi za pomocą węchu. Tak naprawdę za każdym razem, kiedy czytałem tą mangę, no to nie byłem w stanie się doszukać tego, że Makima jest ślepa, czy coś w tym rodzaju. Nie, nie, nie. Makima owszem widziała tak po prostu ludzi. Przecież ona miała wiele różnych interakcji z różnymi ludźmi, nie tylko z Denjim, choćby nawet Akim albo Kishibe, więc wątpię, żeby nie używała wzroku w ogóle, ale po prostu może bardziej sugerowała się swoim węchem i na przykład kiedy patrzyła na Denjiego, to była tak bardzo pobudzona tym faktem, że ma w sobie Chainsaw Mana, Że w większości przypadków no nie zauważała tego Denjiego. Było to dość smutne dla niego samego, z racji, że była jego metaforyczną matką i taką figurą matki, która na zawsze z nim została dosłownie i w przenośni. No ale oczywiście, jeśli wy macie na to inny pogląd, to jak najbardziej jestem otwarty na wasze teorie w komentarzach. Jednocześnie dziękuję z całego serca wspierającym ten kanał Kaiserce, Hydrejowi, PK i Mercilesowi. Pamiętajcie o zostawieniu oceny pod filmem, subskrypcji, komentarzu, możecie napisać nawet po prostu co u was. Za tydzień nie ma przerwy i pozostańcie szaleni, moi drodzy, do następnego.
Giahahahahahaha.